Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Y, Dzisiaj mam dla was takie jakby pomysły na looki z tych rzeczy, które mamy, kiedy sobie tworzymy postać. Pomysł na ten film dała mi Amelia, w sensie pamiętam jej nick z M S P dwa, to jest y, Amelia siedem osiem zero dwa. Ja wiem, że powinno się czytać siedem tysięcy osiemset dwa, ale mi jest tak prościej. Y, Postaram się wam ją oznaczyć w tytule albo w opisie, ale nie wiem, czy mi się uda. Ym, ja się oczywiście do tego w ogóle nie przygotowałam, więc będziemy coś wymyślać. Y, Te looki możecie sobie, na przykład jak wam się coś spodobało, no to kupić to sobie w sklepie, te rzeczy zazwyczaj są gdzieś na dole. Albo jakbyście na przykład dopiero zakładali konto na M S P, na M S P dwa, to możecie któryś z tych looków wziąć. Y, dobra, no to najpierw włosy. Weźmy sobie może te. Mi się one w sumie podobają, zmienię sobie na mój kolor włosów, w sensie ten, który zawsze noszę i no. Oczy to mi się tak średnio podobają, ale dobra, każdemu się podoba coś innego. Ja zazwyczaj biorę te albo te i chyba wezmę te. Też zmieniam na ten kolor, który ja zawsze noszę. Yy, no. Nos chyba wezmę ten. Ja bym go trochę zmniejszyła. No, będzie dobrze. Usta te. Również zmieniamy na mój kolor ust. Nie, to jest ten. Mm. Szczęk, szczęki, czy jak to się nazywa? Ja nie biorę tej, przez to, że ona ma tutaj taką kreskę. No, w tych włosach to tego za bardzo nie widać, ale chcę wziąć... O, tutaj widzicie tą kreskę i mi się ona po prostu nie podoba, dlatego tej szczęki <laughs> nigdy nie biorę. Zazwyczaj biorę chyba tą albo tą. Weźmy tą. Brwi ja zawsze biorę te. Ale zobaczmy, może jeszcze jakieś takie te. Oczywiście wy sobie możecie zmienić kolor włosów, brwi, oczu, ust i w ogóle po prostu kolory wszystkiego tak jak chcecie. Ja zmieniam tam tak, jak ja zawsze noszę, bo tak mi jest po prostu najprościej tworzyć looki. Um, dobra, mam dylemat, które brwi wziąć, więc weźmy może te. Chociaż nie, dobra, biorę te. Y, ogólnie no to mi się po, y, podoba to, co jeszcze kiedyś była aktualizacja, teraz tutaj piszę stwórz swoją movie star i tak dalej, ale irytuje mnie trochę to, że jak zmieniam cokolwiek, no to ona ma jakąś taką animację i wiecie. Um, stąd raczej nic nie daje. Jak chcecie, to sobie coś weźcie. Y, dobra, skóra. Ja mam tą skórę, dlatego też ją wezmę, ale skórę również sobie weźcie, którą chcecie. Teraz jakieś ubranie. Tu mamy chyba największy wybór.
Dobra, bluzkę ja nie wiem czemu, ale często z przyzwyczajenia biorę tą zmienioną całą na czarno. Nie wiem dlaczego. <laughs> Um, ale no, no. Do tego jakieś ładne spodnie. Hmm. Chyba zostawię nawet te. Albo może... Nie, te nie pasują. Lepiej jakieś długie. Albo te. Ej, czemu ja tutaj... Aha. No to będą spoko. E, spódniczki to nie. Buty ja... Buty wezmę te, one po prostu pasują do wszystkiego dosłownie. Potem nawet jakbyście właśnie dopiero zakładali konto i chcielibyście wziąć sobie e, któregoś z looków, który pokażę w tym odcinku, e, no to właśnie te buty wam się przydadzą nawet do robienia looków później. Nie wiem, czy by nie wziąć tego kwiatka. Hmm. On jest w sumie ładny. No, raczej go wezmę. Co prawda, on mi się tak kojarzy z latem. Wiem, że lato już się kończy, ale no. No i to by było stąd chyba na tyle. Dobra, pierwszy look się prezentuje tak. E, no. A to co jest? A, losowy look, dobra. E, nigdy tego nie używałam, tylko <laughs> sprawdzałam. E, Okej, no to teraz robimy kolejnego looka. E, najpierw włosy. Niech będą może te. Również zmieniam je na swój kolor, tylko może albo z przodu takie trochę ciemniejsze. Jest git. Yy, oczy tym razem wezmę te. Tylko nie, nie wiem, czy one są takie trochę zmienione. Czekajcie. Ja tutaj trochę zmienię. Wy też sobie pozmieniajcie tak jak chcecie, albo zostawcie, jeżeli wam się podobają takie, jakie są. Yy, mogą być. Dobra. Nos wezmę inny, żeby nie było. Może ten, tylko też go trochę zmniejszę. Usta tym razem te. Mój, no ja, ja tak mówię, mój kolor, ale wiecie. E, nie wiem, czy na, czy na to się mówi szczęka, ale ja mówię szczęka. Szczękę tą. Brwi te. Staram się wziąć trochę inne rzeczy, żeby, wiecie, te looki były faktycznie inne. Skórę jednak wezmę tą samą, bo ja um, praktycznie od zawsze używam tej skóry, dlatego wiecie. Ojej, dobra, ta twarz mi się tak niezbyt podoba, ale żeby było coś innego, to ją zostawię. Um, dobra, teraz znowu trzeba wybrać jakiś strój. <laughs> No wiecie. Hmm.
Ta spódniczka jest w sumie ładna, tylko trzeba dopasować bluzkę. O nie, ta bluzka, jak dla mnie, ładnie, ładnie, fajnie pasuje do um, tych spodni, tylko trzeba zmienić kolor. To znaczy, nie trzeba, ale ja zmienię. Um, tą bluzkę wezmę albo białą, albo beżową. Niech będzie biała. Oj. Hmm. I te spodnie na takie... Takie może? Zobaczmy. No, będzie spoko. Ogólnie ta bluzka mi się... I czemu się nie da tak zjechać? Ale chyba, że mi się coś zepsuło. Ogólnie ta bluzka y, właśnie według mnie jest ładna, więc ją wezmę. Y, buty te są w sumie spoko. Nawet nie będę zmieniała koloru. Y, jakieś dodatki. Hmm. Może te słuchawki? Nie. Jakby... Dobra, zmieńcie sobie kolor na jakiś ładniejszy, ale ja się już nie chcę w to bawić. Jest w sumie spoko. E, dobra, więc taki prezentuję drugi look. E, I zrobię sobie, myślę, że jeszcze kilka, może na przykład dwa. No, zależy, ile będzie trwał ten film. Do tego looku weźmiemy sobie te włosy i nie wiem, czy by ich, ich nie wziąć w innym kolorze. O, dobra, tak wyglądają całkiem ładnie. Albo może... Hmm. Dobra, teraz wyjątkowo zrobimy looka z takimi bardziej brązowymi włosami. E, no to dobra, wezmę oczka te, żeby były inne, ale mi się one tak osobiście niezbyt podobają. Każdy ma swoje zdanie. E, nie, nie, to, to, to weźmiemy czarne. Mhm. E, nosa chyba jeszcze tego nie brałam. Też zmniejszymy. No i usta te. Te usta też mi się najmniej podobają z tych wszystkich, no ale cóż. Mm, brwi tych jeszcze nie brałam. Zmienimy kolor na taki jak włosów. Może ten jaśniejszy. I zastanawiam się, czy by nie wziąć piegów. Dobra, jeszcze zobaczę. Skóra zostaje. Um, może teraz wezmę jakąś sukienkę albo spódniczkę. Dobra, wezmę tą, co mówiłam, że jest ładna. Ona mi się serio podoba. W sumie tutaj bluzki pasuje, ale postaram się znaleźć coś innego, fajnego. O, gdyby tego się zmieniło kolor. Jaki kolor ma to? O!
To, to jest kolor kwiatków? Tak. Ej, muszę przyznać, że wygląda to według mnie całkiem nieźle. To tą stylizację tak totalnie wymyśliłam dosłownie przed chwilą. Dlatego jeszcze może te buty. Dobra, ten look mi się naprawdę podoba. Mogłabym w nim nawet teraz chodzić, tylko żebym zmieniła twarz. Um, może jakieś dodatki? Nie. Te kolczyki są fajne, tylko że one się w wielu włosach tak psują, że po prostu one jakby... No, <laughs> wiecie, o co chodzi. Um, masz czapkę z dasz? Nie, czapka z daszkiem do tego nie pasuje. Ten naszyjnik też jest ładny. Um, może taki ala srebrny? Nie tak źle. Jeszcze jakaś torebka do tego. Wyjątkowo biorę dwa dodatki. A to co? A pasek. Dobra. Wzięłabym inną torebkę, ale jednak ta mi się podoba bardziej niż tamta. E, najwyżej sobie możecie potem zmienić torebkę albo ją zdjąć. E, taki prezentuję kolejny... E, <clears throat> trochę mnie gardło boli, sorry. E, taki prezentuję kolejny look. Mi się on również podoba. Ja się aż, że tak powiem, <laughs> zdziwiłam. Um, no. Myślę, że to już by było na tyle. Jeżeli chcecie kolejny odcinek zrobienia tych looków, no to możecie napisać. Mm. Ale ten odcinek trwa już w sumie dziesięć minut, czyli całkiem długo jak na moje odcinki, więc ja już będę kończyła. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam na moje inne filmy. Miło mi też będzie, jak zostawić subskrypcję albo łapkę w górę. No a ja kończę. Pa, pa!